Następnych minutach.
Za 1000 metrów płatne, a my za 900 mamy zjazd.
No właśnie. Za 1000 metrów będziemy płacić. Za przyjemność jazdy w korku. Masz, dopiero, widzisz, jest tor dobiegowy.
Budowa stoi.
Na Kudowej dopiero. O, a tam milicja chyba stoi.
Nie, gdzie to nie jest.
Zwykły powszedni dzień na polskiej autostradzie.
Będzie się chciał wcisnąć. Będzie się chciał wcisnąć, będzie chciał się wcisnąć.
Mhm. No już się wcisnę. Żabko, nie spiesz się. W jakichś Poznaniach przed nami ten co on jeździ traktorem. O, i roboty drogowe w środku sezonu.
100 metrów.
No. No panie Fred, jak obejrzysz ten filmik, to ci się odechce powrotu do Polski na pewno.
A pan mi gdzie tutaj? No dobra, właź pan tylko.
No dobra, no prosił, no. Powinien ładnie zaświecić światełkami, podziękować. No to wieśniak spod Rzeszowa to. O, i widzisz, kochanie, teraz zmieniamy pasy. Na Wrocław. Nie, na Wałbrzych na razie.
Ale to jest chyba na Wałbrzych. To jeszcze chyba nie.
To jeszcze nie.
Gdzie?
To chyba, że szybciej będzie przez Kudowę, jak do Wrocławia wrócimy. My tam dalej będziemy zjeżdżać.
Jakbyśmy zeskoczyli, to byśmy byli szybciej.
<laughs>
Nie no, to ale tutaj tylko do Kudowej Zdroju.
Ale pod nami była ta zwykła droga do MediaMarkt, widzisz?
A tak.
Można było rzeczywiście tam skręcić. To jest na Kudowę.
Tak. A potem wszyscy narzekają na Klecinie, że tam robią sobie skrót.
A ten co tu robi? Kretyn jeden, przepraszam za wyraz.
Jak to co robi?
Ja...
Weź go wpuść barana. No nie tutejszy, to wiesz to.
Już jest puknięty.
No już jest puknięty. Widać, że to Poznaniak. Ale chociaż żeby podziękował, no. Sieć jeden. No. Tam pięknie się wkorkowali teraz na wyjeździe na Kudowo. Na Kudowę?
Jezu, a ten znowu przepraszam.
A, no co? A, przeprosił, widzisz?
No.
No to w porządku. Wyłącz się, baranie. I tu będzie zaraz na Wrocław. Nie, krakałeś, Gienek, nie pół godziny, 15 minut.
O. <laughs> Tempo jest.
Tempo 10-15 na godzinę.
Czekaj, my tu musimy już zjeżdżać, tak?
My tu musimy, tak, obejrzyj się.
Obejrzałam się.
Dobrze.
Ten biały jeszcze jest daleko.
Dobrze, w porządku, kochanie.
Bo ostatnio na mnie nakrzyczeli w mieście, jak tak zrobiłem.
Pierdolę.
Jakaś pani mnie opierniczyła strasznie. Skręcamy. A tamte walce biorą opłaty drogowe.
Aha.
<laughs>
O.
Co, wracamy, nie?
<laughs>
No, teraz tak, wracamy.
Ślimaczek.
No to. Znak stopu będzie. Mhm.
Mamy szczęście, nikogo nie ma. O, a tu kolejki.
Tak, tam są, tam do remontu i do bramek.
No super. Jak my wjeżdżamy do Wrocławia, bo ja tu nigdy nie byłam.
Prosto, tu kochanie, prosto lecimy.
No.
Lecimy prosto przez dawną przyjaźń polsko-radzieckiej.
Jak mam gdzieś zmieniać pas na przyśrodkowy, to ja muszę wiedzieć wcześniej.
Dobrze, wszystko ci będę mówił. Tak, żeby jechać przez ścisłe centrum, to skręcimy do Giętków.
No.
I Maryl.
5 km do Wrocławia.
Nie, to kilometr na godzinę. Nie, to przepraszam, to jechaliśmy jakieś 15 na godzinę. 60. O, tu jest most na Ślęży zaraz.
Aha.
No i Klecina.
Aha.